Ta medytacja pomaga uruchomić przepływ obfitości. Słuchaj z ciekawością i zaufaniem. Teraz przymknij powieki. Zastanów się, jakie pragnienie urzeczywistniasz. Intencja płynie z serca, jest poza umysłem. Zachodzi natychmiast w poczuciu radości i spełnienia. Zostaw myślenie i dokładnie w tej chwili poczuj w sercu intencję. Pełen wdzięczności dzielę się moją obfitością i spełniam marzenia. To dzieje się teraz w Twoim sercu. Pełen wdzięczności dzielę się moją obfitością i spełniam marzenia. Wchodzę w stan relaksu. Rozluźniam skórę na skroniach, czole i całej głowie. Rozluźniam szczękę i język. Puszczam napięcia w barkach i w plecach. Puść. Rozluźniam brzuch, nogi i stopy. Biorę głęboki wdech. Uśmiecham się i wraz z powolnym wydechem czuję, jak fala rozluźnienia spływa od czubka głowy przez całe ciało, aż do stóp. Znowu głęboki wdech i powolny wydech z falą rozluźnienia. I jeszcze raz.
Moje ciało jest całkowicie zrelaksowane. Nie otwierając oczu, spoglądam w górę. Przenoszę uwagę nad głowę. Moja uwaga wypływa nad głowę niczym dżin uwolniony z lampy Aladyna. Zostawiam poniżej wszystkie moje zmartwienia, obowiązki. Puść. Na tę krótką chwilę. Puść. Zostaw wszystko. Odpuszczam moje pragnienia i przekonania. Wszystko, na czym mi zależy. Na krótką chwilę. Puść. Zostaw wszystko. Jestem teraz czystą uważnością. Wpływam do przestrzeni serca. Głębiej i jeszcze głębiej. Poczuj miłość do kogoś, kogo bardzo kochasz. Kieruję uwagę na oddech. Oddycham miłością. Udaj się teraz do źródła swojego oddechu. Wpływam do źródła. Otacza mnie spokój i miłość. Jakby tu na mnie czekała. Uśmiecham się. Zatrzymuję umysł w całkowitym bezruchu. Odpocznij.
Pojawia się miłość pełna troski i zrozumienia, taka bezwarunkowa, bez najmniejszego oceniania. Czuję wdzięczność, radość istnienia. Pojawia się moje wewnętrzne dziecko. Otulam je miłością. Dziękuję, że jesteś. Łączymy się w jedność. Czego nauczył cię czas, w którym nie miałeś tego, czego teraz pragniesz? Cierpliwości? Skromności? A może po prostu mogłeś poznać inne wartości w twoim życiu? Poddaj się teraz kontemplacji na ten temat. Podziękuj światu za to doświadczenie. Powiedz, że jesteś już gotów, by iść dalej. Poczuj wolność wyboru. Wejdź w światło i zauważ, że wszystko jest przejawem uniwersalnej miłości. Wszystko zaczyna się w tym samym źródle. Świat fizyczny jest jedynie jego materializacją. To źródło znajduje się gdzieś w moim wnętrzu.
Wybieram miłość. Natychmiast staję się jednością ze wszechświatem. Bez jakiegokolwiek wysiłku jestem twórcą mojego życia. Miłość ma nieograniczone możliwości tworzenia. Idę w kierunku wielkiej obfitości w moim życiu. Przede mną pojawia się mur. Za nim słyszę ogromny wodospad obfitości. Aby go obejść, kieruję się w prawo. Ale mur nie ma końca. Odwracam się. Tam też jest nieskończony. Hmm. Postanawiam otoczyć go miłością. Ale i to nic nie daje. Uświadamiam sobie, że z tym murem nie można nic zrobić, a wodospad bogactwa nie jest za murem, lecz w jego wnętrzu. Na mojej drodze do obfitości jest zauważenie braku i jego zaakceptowanie. Odpuszczam mój sprzeciw wobec niesprawiedliwości. Obfitość i niedostatek są jedynie moim wyborem. Czy widzisz, że bogactwo i bieda nie są przeciwieństwami? Są uzupełniającą się całością. Brak i niedostatek są jedynie okazją do uchwycenia czegoś ważnego. Istnieją jako bieguny tej samej całości.
Teraz widzę, że obfitość i brak tworzą całość. To ja jestem tą całością. Mur rozpłynął się w powietrzu i znalazłem się pod ogromnym wodospadem światła. Płynie przeze mnie nieopisaną obfitością. Czuję radość dzielenia się i pomagania. Po prostu stań się tym wodospadem. Marzenia płynące z pasji są szeptem duszy. By je zmaterializować, powoli opadam w głąb przestrzeni serca. Przywołaj swoje pragnienie płynące z serca. Teraz puść je całkowicie. Z zaufaniem powierz je w dłonie bezwarunkowej miłości. Przez portal światła przechodzę w przestrzeń tworzenia. Panuje tu idealny spokój. Czas nie istnieje. Kreowanie rzeczywistości jest tutaj takie naturalne. Tutaj wszystko już istnieje. Poza czasem. Nie muszę nic tworzyć. Wystarczy, że skieruję uwagę na moje marzenie. W ten sposób ożywiam je energią życia.
Energia podąża za moją uwagą i los zaczyna mi sprzyjać. Pozostaw tylko radość spełnionego marzenia. Kształtując rzeczywistość, przejawiam miłość uniwersalną. Czuję radość tworzenia dobra i obfitości dla innych i dla mnie. Tworzenie rzeczywistości uczy mnie brania odpowiedzialności za moje życie. Wszystko zależy tylko ode mnie. Jestem wolny od oczekiwania, że może ktoś mnie zauważy, albo coś mi da, albo coś za mnie zrobi. Ja jestem twórcą mojego życia. Widzę, jak płynę na wielkim żaglowcu z niesamowitą prędkością. Okręt unosi się tuż nad wodą. Jestem jego kapitanem. Czuję zachwyt nad możliwościami, które ofiarowuje mi życie. Wszystko zaczyna się w źródle, które jest we mnie. Jego moc jest nieograniczona. Wybieram miłość. Czuję wobec niej wdzięczność. Wszystko jej powierzam z całkowitym zaufaniem. Otulam kolumną boskiego pokoju siebie w rzeczywistości spełnionego marzenia.
Teraz weź głęboki oddech i uśmiechnij się. Poruszaj palcami rąk i nóg i otwórz oczy. Dziękuję Ci za zaufanie okazane mi w trakcie słuchania tej medytacji.